W tym ćwiczeniu najpierw w miejsce x podstawmy minus 1 drugą. Czyli mamy tak, w od minus 1 drugiej i po kolei minus 4 przepiszmy razy, ponieważ pomiędzy tą minus czwórką a x mamy mnożenie, mamy x do sześcianu, czyli minus 1 druga do potęgi trzeciej, odjąć 2 razy minus 1 druga do kwadratu, odjąć 6 razy minus 1 druga i dodać 3. No i to musimy obliczyć. Oczywiście zgodnie z kolejnością wykonywania działań najpierw wykonamy potęgowanie. Zapiszmy sobie minus 4 jako minus 4 pierwsze razy. Wynik takiego mnożenia będzie na pewno ujemny, ponieważ liczbę ujemną podnosimy do wykładnika nieparzystego. No i otrzymamy minus 1 ósmą. Pamiętajcie, że gdy mamy ułamek zwykły, to i licznik, i mianownik podnosimy do odpowiedniej potęgi. Odjąć 2 pierwsze razy minus 1 druga do kwadratu. Tutaj z kolei będzie wynik dodatni. 1 do kwadratu to 1, 2 do potęgi drugiej to 4. Odjąć 6 pierwszych razy minus 1 druga i dodać 3. No i teraz skracamy, czyli przez 4 mamy tak, tutaj 1, tutaj 2. Liczba ujemna razy ujemna da wynik dodatni i mamy 1 drugą. Tutaj liczba ujemna razy dodatnia da wynik ujemny. Skracamy przez 2, czyli mamy minus 1 drugą. Następnie liczba ujemna razy ujemna da wynik dodatni. Skracamy przez 2, mamy 3, tak, trójeczkę całą, no i jeszcze plus 3. Zatem 1 druga odjąć 1 druga to 0, 3 plus 3 to będzie 6. Spójrzmy, jaka będzie wartość wielomianu, gdy w miejsce x podstawimy 3 drugie. To może tutaj niżej. No i podstawiamy, mamy tak, minus 4 pierwsze razy x do trzeciej, czyli 3 drugie do potęgi trzeciej, odjąć 2 pierwsze razy 3 drugie do kwadratu, odjąć 6 pierwszych razy 3 drugie, no i dodać 3. Najpierw potęgowanie. 3 do kwadratu 27, 2 do potęgi trzeciej da nam 8, minus 2 pierwsze razy 3 do kwadratu to 9, 2 do drugiej to 4. No i tutaj już możemy uzgodnić znak, możemy wykonać mnożenie. Liczba ujemna razy dodatnia da nam wynik ujemny. Skracamy przez 2, czyli mamy minus 9, no i dodać 3.
Tutaj możemy wykonać mnożenie, liczba ujemna razy dodatnia da wynik ujemny. No i skracamy przez 4, czyli mamy minus 27 drugich. Tutaj liczba ujemna razy dodatnia da nam wynik na minusie. Możemy to sobie skrócić przez 2, czyli mamy 9 drugich minus 9, no i dodać 3. Tutaj mamy te same mianowniki, czyli możemy odjąć od siebie liczniki. Minus 27 odjąć 9 to minus 36 drugich. No, zapiszmy to jeszcze może raz. Minus 36 drugich to minus 18, ponieważ 36 na 2 jest właśnie równe 18. Odjąć 9, dodać 3, czyli mamy minus 27 plus 3 to minus 24. W podpunkcie B także najpierw w miejsce x podstawmy minus 1 drugą. Czyli mamy w od minus 1 drugiej to będzie tak 32, czyli 32 pierwsze razy minus 1 druga do potęgi czwartej, odjąć 8 pierwszych razy minus 1 druga do potęgi trzeciej, odjąć 2 pierwsze razy x, czyli razy minus 1 druga, no i dodać 1 druga. Najpierw potęgowanie, czyli 32 pierwsze przepiszmy. Tutaj liczbę ujemną podnosimy do potęgi o wykładniku parzystym, czyli wynik będzie dodatni. 1 do potęgi czwartej to 1, 2 do czwartej to 16. Następnie tutaj minus 8 pierwszych przepiszmy. Liczbę ujemną, gdy podnosimy do potęgi o wykładniku nieparzystym, to wiemy, że wynik na pewno będzie ujemny. 1 do sześcianu to 1, 2 do potęgi trzeciej to 8. Tu możemy już wykonać mnożenie. Liczba ujemna razy ujemna da wynik dodatni. Możemy to sobie, zobaczcie, skrócić przez 2, czyli mamy 1, no i plus 1 druga. Teraz tutaj także możemy wykonać mnożenie, ale najpierw skróćmy przez 16, czyli tutaj otrzymamy 2 pierwsze, czyli 2. Tutaj wynik ujemny, liczba ujemna razy ujemna da wynik dodatni. Skracamy sobie przez 8, czyli otrzymamy 1 plus 1 i plus 1 druga, czyli mamy 4 całe i 1 drugą. No i na koniec w miejsce x podstawmy 3 drugie.
Czyli mam tak, 32 pierwsze razy 3 drugie do potęgi czwartej, odjąć 8 pierwszych razy 3 drugie do potęgi trzeciej, odjąć 2 pierwsze razy 3 drugie, no i plus 1 druga. Najpierw potęgowanie oczywiście, czyli 3 do potęgi czwartej to 3 razy 3 9, razy 3 27 i razy 3 81. 2 do potęgi czwartej to będzie 16. Odjąć 8 pierwszych razy 3 do potęgi trzeciej to 27, 2 do potęgi trzeciej to będzie 8. Tu już możemy wykonać mnożenie, czyli wykonajmy najpierw skracanie przez 2. Liczba ujemna razy dodatnia da wynik ujemny. No i otrzymamy 3 pierwsze, czyli 3, no i jeszcze dodać 1 druga. 32 i 16 możemy skrócić przez 16, czyli tu mamy 1, tutaj mamy 2. 2 razy 81 to 162. Następnie tutaj mnożymy liczbę ujemną razy dodatnią, czyli wynik będzie ujemny. Możemy skrócić przez 8, czyli otrzymamy 27, odjąć 3 i dodać 1 druga. 162 odjąć 27 to 135. 135 odjąć 3 to 132 plus 1 druga to 132 i 1 druga.